Hej. Szukam takich, co stwarzają problemy. Są tu tacy? Przestań wreszcie. Szukam takich, co stwarzają problemy. Są tu tacy? Czołem. Wiesz o wczorajszej bójce pod zamrożonym sterem? Tak, ale będzie krwawe mieli jeszcze raz.
Ser, tak, ser! Zgłasza się szeregowy Jones. Ser, ta kupa złomu pilnuje zbrojowni, ser!
Czek. Jestem Belle Bonny, a to jest Muddy Rudder. Powiem ci to samo, co mówię wszystkim nowym. Niczego nie próbuj, bo każę Brokowi, żeby ci dołożył. Tak? Cóż, to moje śmietnisko, a nie twoje. Zamawiaj coś albo wynocha. Idź pogadać z Werą, jeśli interesują cię plotki. Ja nie obgaduję ludzi.
O tak, kompletnie się rozkleił. Cieszę się, że nie jestem na miejscu Cindy.
Historia? Mało tu jest gówna, chcesz wykopać jeszcze więcej? Nie wiem, czy kiedykolwiek zostało oficjalnie założone. Było tu od zawsze, uwięzione nad rzeką i pełne kretynów. Nie, ale mogę ci powiedzieć, wynoś się z mojego baru. Pierwszy na koszt firmy. A teraz zjeżdżaj. Ha, ależ kłamliwy skurwiel. Nie było go jeszcze na świecie, gdy tu przyjechałam. Chcesz poznać historię tej wanny? Znają tylko Pinkerton. Większość uważa, że nie żyje, albo odszedł. Zadekował się w drugiej połowie statku. Nie lubi gości. On ci wszystko wyjaśni. Będę tu, jeśli znów poczujesz pragnienie.
Tak.
Trochę zgłodniałem.
Tak, to jest zamknięte i tak, widzę, jak na to patrzysz.
Nie wiemy nic o pańskim zbiegłym robocie.
Jestem Janice Kapliński, główny botanik. Czego potrzebujesz? Widziałam, jak ktoś rozmawia z doktor Lee, ale nie powinnam o tym mówić. I tak jest w złym humorze. Nie chcę go pogorszyć jeszcze bardziej. Lepiej porozmawiaj z nią osobiście. Jeśli to nie ma nic wspólnego z działem naukowym, to nie należy mnie pytać. A doktor Lee jest tak zajęta, że lepiej nie przeszkadzać jej w pracy. Na razie.
I nic nas to nie obchodzi w tym laboratorium.
Słuchaj, to zastrzeżony obszar. Mam dość powtarzania. To... to ty... Mój Boże, wyglądasz tak podobnie do niego. Jesteś synem Jamesa, prawda? Co tu robisz? No tak, oczywiście, że go znam. Nie wiesz, kim jestem? Zapewne James nigdy ci nie mówił. Typowe. Jestem doktor Madison Lee. Pracowałam wiele lat temu z twoim ojcem. W zasadzie z twoją matką też. Musisz mi wybaczyć, to wszystko było bardzo stresujące po tym, jak twój ojciec nagle się pojawił po tak długiej nieobecności. Musisz zrozumieć, że ja... My wszyscy zostawiliśmy to za sobą. Projekt Oczyszczenie, naszą pracę, to wszystko. Pogodziliśmy się z tym, nawet jeśli twój ojciec tego nie zrobił. Czyli ty nie? Myślałam, że on cię tu przysłał. I czy właściwie nie masz być w krypcie? James mówił, że cię tam zostawił. Twojego ojca już tu nie ma i nie podoba mi się twój ton. Twój ojciec nalegał, żebyśmy wrócili do pracy nad projektem Oczyszczenie. Próbowałam powiedzieć mu, że minęło już zbyt wiele czasu, że nie ma już szans na wznowienie projektu. Jak można było przewidzieć, nie chciał mnie słuchać. Powiedział, że może dowieść, że projekt ma szansę powodzenia i wyruszył do starego laboratorium. Przykro mi, ale nie wiem, co jeszcze mogę ci powiedzieć. No cóż, wiem, że miał zamiar się tam udać. Udało ci się znaleźć jakieś notatki? Może dowiesz się chociaż, co planował. James zawsze robił notatki. Nagrania, holotaśmy i tak dalej. Wróć tam i poszukaj czegoś takiego, jeśli tak chcesz go znaleźć. Chyba mogę. Pracowałam z nimi przez kilka lat, zanim... Zanim twoja matka zmarła, a twój ojciec postanowił odejść. Co jeszcze chcesz wiedzieć?
James był bardzo zdeterminowany. Chciał zmienić świat. Cóż, chyba wszyscy wtedy tacy byliśmy. Był skupiony na dwóch rzeczach. Na uruchomieniu projektu Oczyszczenie i na twojej matce. Kiedy zmarła, myślę... Myślę, że się poddał. Wiem, że chciał bezpieczeństwa dla ciebie, ale myślę, że częściowo chciał też uciec. Ale wydaje mi się, że nigdy nie był tak naprawdę w stanie porzucić tej idei. Szczerze mówiąc, jestem w szoku, że czekał cały ten czas i chce spróbować ponownie. Twoja matka była... Cóż, była dobrą kobietą. Bardzo oddanym naukowcem. Twój ojciec bardzo ją kochał. Straszna szkoda, że zmarła. Bardzo chciałaby cię poznać. Komplikacje przy porodzie. Nikt z nas tego nie oczekiwał. Nie byliśmy odpowiednio przygotowani. Musisz zrozumieć, że mieliśmy tylko stary, zdezelowany sprzęt z odzysku. Zrobiliśmy, co tylko mogliśmy. Tak, cóż, niestety to nie wystarczyło. Dobra. Co? Cóż, nie wiem, co tu jest do opowiadania. Twój ojciec i ja pracowaliśmy razem przez dłuższy czas. Myślę, że byliśmy na dobrej drodze. Ale wystąpiły komplikacje. Projekt został porzucony, a twój ojciec zniknął. Wróciłam do Rivet City i założyłam laboratorium, które widzisz przed sobą. Nazwaliśmy go projektem Oczyszczenie. Co chcesz wiedzieć? To było dość proste. Świeża, czysta woda dla wszystkich. Tak prosty pomysł, a jednak tak niemożliwy do zrealizowania. Planem było zbudowanie obiektu zdolnego do oczyszczania naraz całej wody w basenie pływowym. Bez promieniowania, bez mułu, po prostu czysta woda. Okazało się to trudniejsze, niż się spodziewaliśmy. W teorii wszystko opracowaliśmy, rozumieliśmy naukowe podstawy, ale promieniowanie w tej okolicy było tak wszechobecne. Testy na małą skalę dawały pomyślne wyniki, ale za każdym razem, gdy próbowaliśmy przetestować ten proces na większą skalę, to było zbyt wiele. Może gdybyśmy mieli więcej czasu albo lepszy sprzęt. Co się zdarzyło? Ty. Nie chodziło tylko o ciebie. Mieliśmy już więcej problemów, niż byliśmy w stanie rozwiązać, ale twoje narodziny przepełniły czarę goryczy. Twój ojciec postanowił, że twoje dobro jest ważniejsze niż wszystko, nad czym pracował, i odszedł. Opuścił nas wszystkich. Po jego odejściu bractwo uznało, że nie jesteśmy już warci ich czasu. Bez ich ochrony musieliśmy opuścić oczyszczalnik. Dobra.
To laboratorium naukowe Rivet City. Założenie go zajęło wiele lat, ale nieźle sobie radzimy. Nasza praca nad przenośnymi generatorami fuzyjnymi i hydroponiką idzie całkiem nieźle, nawet jeśli niezbyt terminowo. Rivet City to jeden z ostatnich bastionów cywilizacji w tym kraju. Pracujemy nad odbudową cywilizacji, nad uczynieniem świata ponownie zdatnym do życia. Mogę ci powiedzieć wszystko o laboratorium, ale chociaż byłam tu niemal od początku, nie bardzo mogę ci pomóc ze szczegółami początków miasta. Wydaje się, jakby to było w innym życiu. Obawiam się, że od tamtej pory wiele się zmieniło. Powodzenia w poszukiwaniach ojca.
Rozwiązujemy to
Tak, tak, tak. Ale doktor Lee...
Doktor Lee próbuje ratować ludzkie życie.
Jestem zajęty.
Wybacz mi. Czeka mnie wiele pracy. Pomagam doktor Lee, kiedy trzeba coś przenieść. Nie jestem naukowcem, tylko dźwigam ciężkie rzeczy.
Mam mnóstwo napraw do zrobienia.
Panu nie A teraz proszę się odsunąć.
Praca dobrej pani doktor nad oczyszczeniem wody.
Czołem.
Słuchaj, niektórzy z nas chcą coś osiągnąć, a ostatnio dość mieliśmy przeszkód. Każdy, kto tędy przechodzi, musi porozmawiać z doktor Lee. Idź jej zawracać głowę. Z pewnością o niebo bystrzejsza niż większość ludzi tutaj, ale to akurat niewielkie osiągnięcie.
Na razie.
Ty tam! Co ty? Jakiś laborant? Nie. Wyglądasz zbyt zwietrzale. Czy jesteś może do wynajęcia? Do rzeczy. Podoba mi się. Cóż, jak się okazuje, zapodziałem pewną bardzo delikatną własność. Hmm, jak to ująć w zrozumiały dla ciebie sposób? Twoja wiedza o robotach kończy się na tych wiaderkach pełnych śrubek, tych panach złomowych rączkach i takich tam. Cóż, roboty mogą być nie tylko tym. Widzisz, we wspólnocie stworzyliśmy sztucznych ludzi, syntetyczne humanoidy, zaprogramowane, by myśleć i czuć to, co chcemy. No i one czasami się gubią, oddalają.
Nonsens! Mówimy o maszynie. Czy można zniewolić generator lub oczyszczalnik wody? Oczywiście, że nie. Stosuje się tę samą zasadę. Ale wróćmy do twojej misji. Masz znaleźć tego zaginionego androida. Wytropiłem go gdzieś tutaj, na stołecznych pustkowiach. Musiał zrobić coś drastycznego, jak operacja twarzy lub czyszczenie pamięci. Inaczej już byśmy go znaleźli. To nie będzie łatwe zadanie. Może nawet nie zdawać sobie sprawy, że jest androidem. Nie denerwuj go rozmową, tylko natychmiast zgłoś się do mnie. Ja się tym zajmę. Oczywiście. Mam do swojej dyspozycji zaawansowane technologie wspólnoty. Mogę się nimi z tobą podzielić. Pomyśl tylko o tym, jak zazdrościć będą ci twoi przyjaciele. Doskonale! Zlokalizuj mojego androida, a nie pożałujesz. Masz. Posłuchaj wiadomości, którą mi przysłał. Przysięgam, że mi za to zapłaci. Zapomnij o wszystkim, co wiesz na temat robotów. Te kukły to zwykłe zabawki dla dzieci w porównaniu z tymi prawdziwymi. Androidy mają sztuczną skórę i krew i są tak zaprogramowane, by symulować ludzkie zachowania, jak oddychanie. Potrafią nawet jeść i trawić pożywienie. Jak mówiłem, podejrzewam, że przeprowadzono mu rekonstrukcję twarzy i prawdopodobnie wymazano też pamięć. Spróbuj przeszukać gabinety lekarskie lub warsztaty techników w poszukiwaniu informacji o androidach. Jeśli miał styczność z tymi ludźmi, mogą istnieć jakieś dokumenty. Zacznij od doktora Prestona. Żyje na tej cieknącej łodzi. Sprawdź, czy czegoś nie wie. W końcu jest lekarzem. A teraz, jeśli mi wybaczysz, jestem zajęty próbami ignorowania mojego otoczenia. Może, może tak naprawdę nie odszedł. Może uciekł, zbiegł z niewoli, jak mu się zdawało, jeśli źle zinterpretował swoje położenie. Możliwe, że mój android próbował zapomnieć o swym poprzednim życiu. Wymazać wszystkie wspomnienia, całe poczucie winy. Wmówić sobie, że naprawdę jest człowiekiem. Więc nie, nie może być zwyczajnym robotem.
Ale na pewno nie jest człowiekiem. Bez względu na to, jak bardzo tego pragnie. Stworzyłem go i chcę go mieć. Koniec historii. Na Boga, twoja natarczywość dorównuje twej mądrości. Dobrze więc, powiem ci, co chcesz wiedzieć, jeśli pomożesz mi odnaleźć moją własność. Do zadań tej konkretnej jednostki należało polowanie i pojmowanie innych zbiegłych androidów. Tak, inne też uciekały. To jeden z efektów ubocznych posiadania tak złożonej S I. Maszyny zaczynają samodzielnie myśleć. Wmawiają sobie, że mają prawa. I tak ten konkretny android uwierzył, że zrobił coś złego, niemoralnego i chciał zapomnieć o tych czynach. Zadowala cię to? Ten konkretny android, model A trzy dwadzieścia jeden, jest inny, wyjątkowy. To najbardziej zaawansowany sztuczny człowiek, jakiego kiedykolwiek stworzono. Inne, jak tamten mój ochroniarz, Armitage, są starszymi modelami. Łatwo je reprodukować, ale A trzy dwadzieścia jeden, odtworzenie go zajęłoby lata. Tak więc widzisz, trzeba znaleźć tego androida za wszelką cenę. Wszystkie inne można spisać na straty, ale A trzy dwadzieścia jeden, on jest nie do zastąpienia. Wspólnota sama w sobie jest jedynie zniszczonym przez wojnę kłębowiskiem przemocy i rozpaczy. Jednak wewnątrz zamkniętego środowiska instytutu... Ale sprawy instytutu to nie twoje zmartwienie. Twój niedorozwinięty mózg nie byłby w stanie pojąć naszych osiągnięć. Według mnie potężny statek osiadł na mieliźnie i wprowadziła się do niego banda dzikusów. Koniec lekcji historii. Oczywiście, że musisz.
Hm. Wystarczająco blisko. Trzymaj ręce tak, bym je widział.
Cześć.
Wczoraj w nocy był straszny hałas. Ledwie udało mi się zasnąć.
Może w szybkiej działce znajdziesz coś, co pomoże ci zasnąć. Cindy ma sporo
Wczoraj w nocy był straszny hałas. Ledwie udało mi się zasnąć.
Może w szybkiej działce znajdę.
Płat nie będzie wyglądał lepiej. Muszę iść na środkowy.
Jeśli będziesz z tym kombinować, będziemy mieli kłopoty. Jestem Diego, akolita kościoła pod wezwaniem świętej Moniki. Święta Monika uratowała swojego syna od potępienia wiecznego. Jest teraz patronką zagubionych dzieci dla wszystkich wiernych. Naprawdę zachęcam do przyjścia do kościoła w niedzielę rano. Kazanie będzie w całości poświęcone świętej Monice. Przyjmowaniem datków zajmuje się ojciec Clifford. To z nim należy o tym rozmawiać. Ależ oczywiście. Ojciec Clifford prowadzi posługę co niedzielę rano. Zachęcam do przyjścia. Ojciec Clifford. Sanktuarium jest na dziobie statku, na górnym pokładzie. Ojciec prowadzi tam posługę w każdą niedzielę rano. O czym ty mówisz? Jestem kapłanem. A przynajmniej będę, jak tylko ojciec Clifford... Nieważne. Nie ma znaczenia, co Angela myśli. Wkrótce złożę śluby czystości. Wybaczam ci. I co ważniejsze, Bóg może ci wybaczyć. Słyszałem, że kiedyś tutaj siedzieli bandyci, aż któregoś dnia ktoś to miejsce wyczyścił, ale nie jestem tego pewien. Z Bogiem.